Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Witam Was serdecznie w 223 odcinku tej audycji. I co dzisiaj dla Was przygotowałem? Dzisiaj mam dla Was coś z mojego własnego podwórka, a mianowicie opowiem Wam o zupełnie nowym pakiecie członkowskim w klubie Pro Progressio. Ten pakiet nazywa się CASPEN Virtual. Ale zanim o tym, czym jest CASPEN Virtual, wytłumaczę Wam, skąd się w ogóle wzięła nazwa CASPEN. No bo nie jest to jakby słowo, które znajdziecie w jakimkolwiek słowniku, czy polskim, czy angielskim. Jest to skrót. Skrót pochodzący od pierwszych liter kilku bardzo ważnych dla mnie i dla Pro Progressio, czyli organizacji, którą na co dzień kieruję, stwierdzeń, określeń, czynności. CASPEN to Consulting, Advisory, Support, Promotion, Education i Networking, czyli 6 wartości, 6 celów, 6 aktywności, którymi kieruje się na co dzień Pro Progressio. Tak 8 lat temu, no blisko 8 lat temu, bo 8 będzie w grudniu, powstał pomysł nazwania pakietu członkowskiego albo w zasadzie serii pakietów członkowskich, które oferujemy naszym członkom. Zaczęliśmy od pakietu Biznes, który jest bardzo kompleksowy. Ten pakiet jest do znalezienia oczywiście na stronie Pro Progressio i zachęcam Was do zapoznania się z nim, gdyż tam jest cała masa różnych czynności, praw, obowiązków, rzeczy, z których członkowie klubu mogą korzystać. Później powstał pakiet Standard, który został nieco ograniczony, a to po to, że dowiedzieliśmy się, że jest na rynku sporo organizacji, które de facto nie potrzebują pełnego zakresu pakietu, jaki daje pakiet CASPEN Biznes, tylko potrzebują na przykład dostępu do wiedzy, do informacji, która przez Pro Progressio na co dzień się przewija. Więc powstał pakiet Standard. Ale od kilku dni, od początku sierpnia, dostępny jest zupełnie nowy pakiet. Tym pakietem jest CASPEN Virtual. No i jaka jest jego geneza? Geneza jest taka, że dostawaliśmy całą masę zapytań o to, w jaki sposób można pojawić się na OutsourcingPortal. A OutsourcingPortal jest to witryna internetowa, którą od 10 lat na co dzień zarządzamy. Na co dzień zasilamy treścią i na co dzień pokazujemy światu, czym kieruje się świat outsourcingu, nowoczesnych usług dla biznesu, relacji B2B, centrów usług wspólnych, Centers of Excellence, czy też obszaru na przykład badawczo-rozwojowego, czy też IT. Więc taka grupa tematyczna pojawiała się bardzo często na portalu i nadal zresztą to robi. No to co? Trzeba było zrobić pewien krok naprzód aby wykonać tutaj pewne otwarcie na firmy, które właśnie głównie portalem są zainteresowane, a niekoniecznie interesują ich inne działalności, które w ramach CASPEN Biznes do tej pory były dostępne. No ale to w takim razie należy Wam się wytłumaczenie przynajmniej w dwóch zdaniach, co takiego dzieje się na portalu. Portal jest, tak jak wspomniałem, już zarządzany przez nas od 10 lat. No i na co dzień możecie się z nim spotkać na przykład z takimi danymi, że średnio miesięcznie odwiedza go 30 tysięcy unikalnych użytkowników. Ci użytkownicy generują w okolicach 56 tysięcy wyświetleń stron. Jest to jak na branżowy portal całkiem nieźle, chyba przyznacie. No i skoro tak jest i skoro na tym portalu dzieje się tyle dobrego, no to co w takim razie mają dla siebie firmy, na co mogą liczyć? Firmy mogą liczyć te, które korzystają z usług pakietu CASPEN Virtual na założenie swojego własnego profilu biznesowego. Jest to nic innego jak wizytówka biznesowa firmy, dzięki czemu można zbudować własny dodatkowy wizerunek poza własną stroną internetową, czy też profilem na Facebooku, czy LinkedInie, można zaistnieć na outsourcing portalu. No ale to nie wszystko. Po co budować sobie samą wizytówkę? No, poza tą wizytówką, to co się dostaje w ramach pakietu CASPEN Virtual, to również dostęp do własnego newsroomu. Jest to sekcja prasowa, którą firma, która korzysta z pakietu CASPEN Virtual, może sama sobie zarządzać. Tak, może na co dzień, niezależnie od ilości, niezależnie od czasu dnia, zamieszczać informacje prasowe, którymi chce się podzielić ze światem. Warto to robić. Dlaczego? Dlatego, że średnio rocznie wizytówki na outsourcing portalu są wyświetlane pomiędzy 11 a 12 tysięcy razy. Tak, tyle razy na nie trafia ruch zarówno bezpośrednio z sieci internet, jak i z innych zakładek na outsourcing portalu. Newsroom to oczywiście nie wszystko. Ta nieograniczona ilość zamieszczania informacji to również nie wszystko. No bo co takiego jeszcze w ramach CASPEN Virtual, w ramach portalu, jakim jest outsourcing portal, można uzyskać? Można uzyskać jednotygodniową kampanię banerową w ciągu roku. Także firma, która korzysta z takiego pakietu, decyduje, kiedy chce i w którym okresie uruchomić sobie tygodniową kampanię banerową. No ale czy to wszystko? No oczywiście nie wszystko. No bo wyobraźmy sobie, że na tym outsourcing portalu również można zamieszczać na przykład ogłoszenia rekrutacyjne. Jest to sekcja, która jest dostępna tylko i wyłącznie dla członków klubu Pro Progressio. Nie można sobie ogłoszeń kupić z ulicy. Można skorzystać z tej opcji tylko i wyłącznie będąc w klubie. Ale jak już się jest w klubie, to ogłoszenia rekrutacyjne są bez żadnych ograniczeń i można je zamieszczać na outsourcing portalu. Co jeszcze? Bo to oczywiście nie wszystko. Można również prowadzić własnego bloga. I to tutaj już firma, która korzysta z tego pakietu, decyduje, czy chce tego bloga prowadzić pod swoją nazwą, a może pod nazwiskiem swojego eksperta.
Jak przejrzycie sobie blogi, które znajdują się na outsourcing portalu, to tak właśnie jest. Także możemy sobie podsumować tych kilka elementów, czyli w ramach pakietu CASPEN Virtual dostaje się dostęp do platformy OutsourcingPortal, gdzie zakładana jest wizytówka firmy, zakładany jest newsroom dla tej firmy, dawana jest możliwość nieograniczonej publikacji swoich własnych wiadomości prasowych. Oprócz tego budowana jest sekcja blogowa, no i oczywiście jeszcze do tego można dołożyć sobie kampanię banerową i ogłoszenia rekrutacyjne. Całkiem dużo, prawda? No, to skoro tak to wygląda, no to w takim razie kto może z tego skorzystać? Mogą skorzystać z tego wszelkie firmy, wszelkie organizacje, które świadczą usługi B2B. Dlaczego? Dlatego, że taki właśnie jest profil outsourcing portalu i taki jest profil też działalności samego Pro Progressio. Pro Progressio buduje relacje w ramach B2B, czyli relacja business to business. Tak się to toczy już od 8 lat. No dobrze, no to zróbmy sobie jeszcze krok dalej. Czy tylko dostęp do outsourcing portalu jest ujęty w pakiecie CASPEN Virtual? No nie, bo gdyby tak było, to w zasadzie można by było ograniczyć się tylko i wyłącznie do obecności na samej platformie. To, co jeszcze jest ujęte w tym pakiecie, to to, że każda firma, która do niego przystępuje, dostaje certyfikat członkostwa w klubie Pro Progressio. A takich firm, które w ogóle mamy w klubie, jest już około setki. Poza samym certyfikatem dostaje się dostęp do cotygodniowych newsletterów Pro Progressio, a w tych newsletterach zamieszczanych jest cała masa informacji. Po pierwsze o tym, kto jest w klubie, czyli dzięki temu cała społeczność wie, kto jeszcze jest w tym klubie i kto może być dla nas partnerem, czy to do benchmarkingu na przykład, czy to do wymiany informacji, czy to do zaoferowania swoich własnych usług. Oprócz tego w klubie mamy jeszcze taką możliwość, że dajemy tutaj możliwość do nawiązywania między sobą relacji, ale te relacje są już zawarte w pakiecie CASPEN Biznes. W pakiecie CASPEN Virtual zaś każdy członek może zwrócić się do Pro Progressio z pytaniem o zaopiniowanie pewnego tematu, który jest związany ze światem nowoczesnych usług dla biznesu, czy też outsourcingiem, weryfikacją swoich danych itd., itd. To, co zapewnia również Pro Progressio w ramach pakietu CASPEN Virtual, to dostęp do wiedzy o wydarzeniach biznesowych oraz o raportach, które pojawiają się nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Posiadając taką wiedzę, każda firma członkowska może z niej skorzystać, a dzięki na przykład informacjom o dostępie do wydarzeń biznesowych, i to nieważne, czy tych wirtualnych, których na razie jesteśmy świadkami, czy też tych stacjonarnych, które do nas wrócą po zdjęciu wszelkich blokad, Każda firma członkowska, która jest w klubie Pro Progressio, może liczyć na specjalne ceny. A to dlatego, że OutsourcingPortal i Outsourcing and More są mediami, które na co dzień wspierają rozwój sektora outsourcingu i usług dla biznesu, dzięki czemu organizatorzy zapraszający te dwa media jako do grona patronów medialnych oferują specjalne ceny, specjalne rabaty na udział w swoich wydarzeniach. I dotyczy to zarówno wydarzeń w Polsce, jak i za granicą. Dobrym przykładem na przykład są konferencje SSON-u, które wspierane są przez nas już od kilku lat i zawsze tam firmy członkowskie mogą liczyć na dobre ceny, aby się pojawić na tychże wydarzeniach. No dobra, spójrzmy sobie jeszcze na pewną statystykę. Posłużę się tutaj pewną moją notatką, żeby nie przekłamać danych. No i powiem Wam tak, że statystyka mówi, że mamy dla Was jeszcze jeden pewien bonus. Jaki bonus? Bonus jest taki, że na Outsourcing Portalu prowadzimy także bibliografię outsourcingu. Co to jest? Jest to rejestr, który zawiera informacje na temat tego, gdzie są publikowane informacje o poszczególnych firmach, które mają swoje wizytówki na Outsourcing Portalu i które są w ramach klubu Pro Progressio. Co to takiego daje? No daje to to, że w zasadzie w jednym miejscu jesteście w stanie znaleźć sobie informacje na temat swojej własnej firmy, gdzie było o niej pisane. Wiecie, ile z tej chwili rekordów bibliografii outsourcingu? Już Wam mówię. 47 182. I na przykład wpisując w bibliografię nazwę swojej firmy, możecie zobaczyć, gdzie było o niej pisane. Wręcz nawet z dokładnością, na której stronie w jakimś opracowaniu bądź gazecie, czasopiśmie. Zachęcam Was do tego, aby sobie rzucić okiem na bibliografię outsourcingu, bo daje ona bardzo dużo do myślenia. Co mamy dalej? Mamy też jeszcze taką informację, która Wam się na pewno przyda, a mianowicie to, że członkowie klubu, którzy korzystają z pakietu CASPEN Virtual, mogą również korzystać ze specjalnych ofert kierowanych od firm członkowskich do firm członkowskich. Tak, taka zakładka jest umieszczona na stronie klub.proprogressio.pl i tam są zamieszczane specjalne oferty, z których można na co dzień w ramach klubu korzystać. Jest to nowość, ona funkcjonuje u nas od mniej więcej 2 miesięcy, ale nawet jak już teraz tam wejdziecie, to zobaczycie, jak różne rzeczy firmy członkowskie oferują sobie nawzajem. Myślę, że nawet nie będę Wam odkrywał, jakie to mogą być typy ofert. Warto wejść sobie na tą stronę i samemu zobaczyć. No to co mamy tutaj dalej i chyba taką najważniejszą i najistotniejszą rzecz, która Wam się na dzisiaj przyda. Na ile można wejść do klubu?
Oferty zresztą, tak jak w przypadku każdego innego pakietu CASPEN, są podpisywane, w zasadzie nie oferty, umowy są podpisywane z Pro Progressio na okres 12 miesięcy i można je podpisać o każdej porze roku. Nie ma tutaj wymogu, aby zaczynać od początku miesiąca bądź od początku roku. Generalnie wtedy, kiedy się podpisze taką umowę z Pro Progressio, trwa ona 12 miesięcy. I w tym okresie w ramach CASPEN Virtual można korzystać z outsourcing portalu, można mieć dostęp do newsletterów Pro Progressio, można korzystać z ofert firm partnerskich i to wszystko inne, o czym Wam przed chwileczką powiedziałem. A o tym, czego nie powiedziałem, znajdziecie również w linku załączonym do tego dzisiejszego odcinka, gdyż to tam będą wszelkie szczegóły dotyczące pakietu CASPEN Virtual. No i na koniec koszt. No bo w końcu wszystko coś kosztuje. Koszt tego pakietu to 6000 zł netto za rok. Tak, tylko 6000. I za 6000 zyskujecie ogromną obecność w świadomości ludzi, którzy są zainteresowani tematyką outsourcingu, centrów usług wspólnych, centrów typu R&D, obszaru IT, czy też po prostu relacji B2B w świecie usług dla biznesu. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Dzięki Wam serdecznie, że byliście ze mną. Zachęcam Was oczywiście do przystąpienia do klubu i do skorzystania albo z CASPEN Virtual, albo z CASPEN Standard, albo z CASPEN Business. Tam jest absolutnie wszystko, czego możecie się spodziewać po tym, co my jako Pro Progressio dostarczamy na co dzień do rynku. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie. Pamiętajcie także o subskrypcji tego podcastu. No to co? Słyszymy się już niebawem. Na razie. Cześć!